Witam Was, jestem Ktelix, a to jest taki odcinek informacyjny. Pierwsza i ostatnia wiadomość jest taka, że mam nowe konto. To konto już y, będzie, ale po prostu nie będzie nic nagrywane, wszystkie filmiki zostaną usuną, usunio, usunięte. Y, Na tamtym koncie będę nagrywać różne gry, y, jak i również Dark Orbit, chociaż też, też to gra jest. Y, ale ponieważ mam nowe konto, te dwa konta zostały sprzedane. Mm. Miałem jeszcze tam takiego Goliata, w ogóle tam inne konto, nie pokazywałem go w ogóle, ale teraz kupu-, y, zakupiłem właśnie nowe konto. Mm. No i jest to full elita, może będę ro-, pokazać filmy, jakieś tam urywki z moich wylotów mm, z kolegami, ale może będę kontynuować, y, zagrajmy w Dark Orbit. Inne gry raczej powinny się tam znaleźć już niedługo. Jak na razie jest to pusty kanał, dopiero założyłem go dzisiaj. I to jest wszystko. W, na moim kanale znajdziecie link, y, do konta oraz w opisie do filmiku. A więc na razie i subskrybujcie tamten kanał.